Cześć! Ja jestem Primax, kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj jestem na Śmieszkowicach w Minecrafcie. Po ostatnim odcinkiem, jak budowaliśmy McDonalda, który stoi w tamtym miejscu, jest już nowy odcinek i trochę się stało rzeczy, ponieważ jest nowe wyzwanie od hakera na tablicy. Tak jak możecie w sumie zostawić, są tabliczki nowe. I tak naprawdę to ja już o tym wiedziałem, tak wam powiem, od tamtego jak budowałem McDonalda, tylko wam nie chciałem spoilerować na kolejny film, bo tak mnie zaszła ochota, żeby zbudować McDonalda. I właśnie jest, są nowe tabliczki, jest nowe wyzwanie drugie. I w ogóle w tamtym odcinku już widać było, że tu są jakieś palące się pałąki. Tu jest już jakaś czwórka paląca się. Tu jest jakiś ten... Jakiś pełno w ogóle ich, ich palących się. Tam też, tam jest jakiś wysoki na tym biednym villagerze. Villagusiu biednym. Ale dobra, bez przeciągania możecie zostawić oczywiście łapeczkę w górę oraz subskrypcję na kanale. My już idziemy i czytamy tabliczki, co nam zostawił. Zostawiam drugie wyzwanie. Szukajcie torów, powodzenia idioci. Aha, czyli dobra, no to jest tyle, szukajcie torów. Ja już wam muszę powiedzieć, że ja już te tory widziałem, bo już tam w sumie byłem nawet za nimi, ale to jak powiem, bo jak Smok szesnaście był u mnie na noc, to to obadaliśmy trochę, ale nie wchodziłem do tego, co tam jest. Właśnie trochę zaspoilerowałem. I tory, gdzie one mogą być, są one w tamtym miejscu, tu jak się idzie, patrzcie. I to jest, to jest tak zbudowane, tu się idzie przez tory. W sumie nie przez tory, tylko przez most, już mi się plącze język. I patrzcie, w tym miejscu jest wielka kolejka jakaś górska. Ja już raz nią jeździłem, bo wtedy jak był właśnie u mnie Smok szesnaście na noc, ale to zostawiłem oczywiście na odcinek. I tam to się ciągnie do takiego jednego miejsca. Czekajcie chwilę. I jedziemy torami. Tutaj są tor, dwa tory i jedziemy. Ja już raz tym jechałem, więc w sumie to nie będzie moja pierwsza reakcja, ale będzie to wasza pierwsza reakcja. Patrzcie, jedziemy. I spójrzcie, tutaj widać całe Śmieszkowice. Tam widać ten mój terytorium. Jest to dosyć dziwne, bo to znowu i tam już się wychyla, jak można zobaczyć, wielka kostka z bedrocka. Ja to widziałem i Smok szesnaście jakby nie był to w, jakby tam wszedł na wejście, ale ja się nie patrzyłem, bo mówiłem, że to będzie na odcinek, bo to wiedziałem, że i tak prędzej czy później bym to musiał nagrać. I on tam wszedł, ale ja się nie patrzyłem, a później wyszedł i w ogóle wyszedł z serwera. Nie wiem, czemu tak zacina, ale dobra, jedziemy. Jak można zobaczyć, to jest pełno zakrętów, by się dostać za wałda. I teraz tu jest taki spadek w dół i patrzcie się na to. Co tutaj jest? Już jesteśmy wagonik. W sumie to zostawię na torze. I patrzcie, drugie wyzwanie, labirynt. W sumie jak można chyba po nazwie wiedzieć, albo nie po nazwie. W sumie to nie wiem, czy dałem to do nazwy ostatecznie. Ale tu jest labirynt i będziemy musieli przejść ten labirynt chyba. I dobra. Tutaj jest, tu zostaw swoje rzeczy. Muszę zostawić swoje rzeczy. To już w sumie widziałem wcześniej, ale trochę mi to... Gdyby tak naprawdę, gdyby haker nie oglądał moich filmów, to bym tu nie zostawił tych rzeczy, ale walić. Walić ten temat. Więc zostawiam, zabieram zbroję też, odkładam. Trochę się cykam odkładać tych rzeczy. Jezu, jak tu będzie ciemno!
Tam będzie tak ciemno, że ja się chyba... Nie wiem, czy mam grać na F jeden, nic nie jest powiedziane, więc dobra. Wchodzimy do labiryntu. Tu nic nie widać! Ej, dobra, coś widać. Czekajcie, w sumie widzowie, może zabiorę tą pochodnię. <laughs> Wiem, że teraz się tory odłączą, ale muszę sobie jakoś poradzić. Spróbuję zabrać tą pochodnię. Nie wiem, czy to dozwolone, czy nie. A nie, bo ja nie mam tego. To ona mi nie będzie świecić. Muszę sobie oświecać drogę. Dobra, tak będzie dobrze. Co to jest? To są jakieś drzwi. Dziwne. To są... Szybko. Dobra, jesteśmy w tym labiryncie. Cholipa, nie wiem co tu się... Nie wiem, za bardzo nie widzę. To jest trochę hardkorowe, bo nie mam żadnego światła. A miałem zostawić wszystkie rzeczy. No i się zamknąłem w tym momencie. Dobra, tu jest k- ślepi zaułek znowu. W ogóle dzisiaj idę na film Demek do kin. Demek dwa. Podobno on jest słaby jakiś. Poprykolony, ale zobaczymy. Jeszcze idę na dubbing, więc trochę się tego cykam. Co tu jest? To jest krew? Nie wiem, wydawało mi się, że z redstone na ziemi. Nie wiem, what, co to było? Łańcuch. Dobra, idziemy. Nie wiem, czego się spodziewać zbytnio. Tutaj wątpię, że to będzie ta droga, bo to zakręca. Wiedziałem, że to nie będzie. Więc sobie nie wiem, po co tu wlazłem. Spróbuję. Nie wiem, czy to jest tylko jedne. No co to są? Łańcuchy. Tu jest ślepy zaułek, tu jest ślepy zaułek. Dupa! Ciężki ten labirynt jest. Nienawidzę labiryntów. Tym bardziej, że nie mam światła. Gdyby to było jasno, to jest całe z bedrocka. Ja nie wiem, kiedy ta osoba to buduje. Chyba że jakby buduje tego, jak nie jesteśmy na serwach. Ale nie wiem, jakby to działało. What? Co to jest? Co to jest? A, aha, myślałem, że to jest... Myślałem, że to jest jakaś wielka dziura. O, jasny gwint. Myślałem, że to jest jakaś wielka dziura. <laughs> Dobra, widzowie, jesteśmy. Ja trochę tak dziwnie gadam, jakoś tak przynudzająco. Czekaj, co to jest? A, korytarz. Jasny gwint. Nienawidzę. Haker, jeśli oglądasz ten film, to nie buduj już nic tego ciemnego, bo to, bo to <laughs> tu tak bardzo nic nie widać. Dobra, to jest korytarz dwa na dwa. To muszę iść przed siebie. What? Błagam. Gdzie tu jest jakieś przejście? O, chyba przeszłem dobrze. O, jest coś. No co to jest? Chyba że ja coś zrypałem. Nie wiem, widzowie. Jestem trochę w zadzie. O, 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 jest skrzynia. Cztery bloki trawy. Po co mi cztery bloki trawy? <laughs> Nie wiem, ale gdzieś doszłem. Myślałem, że to jest jakiś po prostu jakby taki korytarz przechodzący tak... Nie wiem, jak ja sobie to wyobrażam. Dobra, tu jest, tu nic nie ma więcej. Są cztery bloki trawy. Jestem w kozim załuwie. Bo po pierwsze mało widzę na ekranie. Chociaż czekajcie chwilę, widzowie, w sumie zasłonię sobie zasłony, bo tak będzie dużo lepiej. Ej, dobra, teraz tutaj wszystko w tym labiryncie widać.
Po zasłonięciu to szczerze tutaj widać, nie muszę nawet coś świecić. To jest dobre, bo to świecenie nie było za cool. Chociaż dodawało trochę klimatu, ale tu nie chodzi o klimat w sumie, tylko chodzi o to, żebym to przeszedł. O jasny gwint, ja nie mam nawet jedzenia, będę musiał łazić jak tłok jakiś. Tutaj stąd przyszłem. Kurde, trudny jest ten labirynt. Haker się chyba zna na rzeczy, cholipnik jeden. Może prosty korytarz gdzieś mnie doprowadzi. Czy tu coś jest? Nie wiem, czekajcie, dojdźmy do końca tego prostego korytarza. O jacie, jak tu jest teraz jasno z tą pochodnią. Co jest nie tak? Nie, prosty korytarz zaś. Jak to poleci na drugą stronę? Jasny gwint! O, dobra. <laughs> Już się zrage'owałem. Więc dobra, widzowie, idziemy tędy. Idziemy tędy. Oj, tu jest pułapka! To po to mam te bloki, że jakbym tam wleciał, to żebym... Ale ja te pułapki widzę. Więc w sumie nie jest źle. Idziemy tędy. Mi się wydaje, że tam... Tu, jakby tutaj w bok. Nie, czekaj, to nie było tu. Totalnie, totalnie tracę orientację w terenie. A z moją orientacją w terenie jest kapkę kiepsko. Tu jest ślepy zaułek? Tak, tu jest ślepy zaułek. No to jest naprawdę ciężkie, szczerze będę mówił, ale dobra, może... Gdzie ja nie byłem? Chyba tam. Czy tu ja byłem? Czy to są te przejścia, w których teraz przed chwilą byłem? Nie, to są kraty. Chyba że tamte drzwi. Ja tam mogłem, miałem dojść. Nie wiem, jestem w zagwozdce mocarniej. Tak, tu jest to. Tu jest to przejście. Na sto procent to jest to przejście. Dobra, więc tu byłem, tu ja mam odhaczone. Chociaż tymi klockami dirta w sumie mogłem postawiać tam, gdzie już byłem, to by było clever, tylko gdybym wpadł w jedną z tych pułapek, to mogło być źle. Ale zróbmy może tak. Bo ja widzę w sumie, gdzie są te pułapki. Dobra, tutaj nie będę dirta postawiać na taką okazję. Tu byłem. Tam byłem, a tam byłem? Czekaj, czy ja tam byłem? Tam chyba było to te trzy wejścia. Nie, tutaj był ślepy zaułek. Dobra, to tutaj wiem, żeby w ogóle nie... Wiecie co, zabiorę tego dirta. Właściwie zabiorę go, postawię, że totalnie tu też jest ślepy zaułek. Więc postawię, że aż tutaj, aż dotąd, tutaj żebym nie szedł. Tu jest... Tutaj nie powinienem iść. Tam nie byłem, tylko nie wiem, jak się tam dostać. A tu jest guzik! Jasny gwint! Jestem głupi jak but. Nie widziałem tego guzika. Aha, tu jest same wejście. Jasny pierun. A to jest tak ogromne. Ej, tam jest wejście jakieś. Tam jest jakiś w, wy, wymiot. Więc może gdzieś... No bo ja tu nie byłem, wszędzie tu. Jak ja jestem głupi pierun. <laughs> Jestem głupim pieronem, widzę. Czekajcie. Nie da rady tędy przejść. Cholipka. Dobra, chyba żebym się podsadził tu blokami, ale wątpię, że to na tym polega. Więc nie będę już tego robił. Jezu, to jest skomplikowane jak capstwo. Chyba że jak coś znajdę, to po prostu zacznę się do was odzywać, bo przez tak dłuższą chwilę to tu nie ma co... Tam jest oczyszczone. Przez taką dłuższą chwilę to tu nie ma co mówić. Więc możliwe, że się widzimy po prostu, jak coś znajdę. Dobra, widzowie, doszłem do konkluzji, że tutaj chyba nie ma innego przejścia niż tamte. I wydaje mi się, że to jest tutaj tak zbudowane specjalnie, nie po to, żeby po prostu wyglądało, tylko że on się podbudował. Ale tutaj gdzie zostawiłem ten blok dirta, więc w sumie tego zabiorę, bo jeszcze to się okaże się, że to jest bardziej wyliczone. Więc on jest w sumie tu. I tak naprawdę to myślałem, że to jest, żeby jak bym wpadł w pułapkę, to żebym się podbudować, ale w sumie ten, czy ten haker byłby taki miły, to szczerze nie wiem. Więc się podbuduję w tym miejscu.
I jestem na kolejnym etapie jakby. Tak, o to tu chodziło. Na sto procent, bo tu mnie nie było. Ja jestem kretyńskim kretynem, szczerze widzowie. <laughs> Naprawdę. <laughs> Myślałem, że to chodzi o to, żeby się wydostać. Więc dobra. Idziemy tędy. Tutaj gdzieś. To mi wygląda na ślepy zaułek. Chociaż może jednak nie. Wyglądało mi na ślepy zaułek. I wygląda, tak. Jest to ślepy zaułek. To jest naprawdę mega wielkie. Ten labirynt jest ogromny. To zrobiłem, mi się to kojarzy z tym takim legendą. O, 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 o. Co to jest? To jest jedno przejście na jedną kratkę. Nie wiem, może to jest po prostu takie okienko. Nie wiem, idziemy dalej. A, to jest dotąd? O, o! Czy to jest przejście? Czy mi się wydaje? Nie, to jest jakieś gówno. Dobra, nie wiem widzowie, myślałem, że to jest przejście, przez chwilę się podjarałem już. Ale nie, to niestety nie jest, bo gdzieś, gdzieś tu, to, to okienko mi wygląda. To jest przejście chyba. Tam jest zejście w dół. Czy mi się wydaje? Tam jest przejście w dół. Ale jak ja mam się przedostać przez jedno okienko? Czy to jest jakieś inne przejście? Chyba że to jest takie okienko, żebym wiedział, że to jest zejście w dół. Gdzie jakby od tamtąd? To bym cisnął może w tamtą stronę bardziej. O, o, o. Może tu jest takie niepozorne, chude przejście? Nie. Niepozorne, chude przejście jest jednak pozorne. Chociaż nie wiem w sumie, co to dokładnie znaczy. Dobra, to musi być tędy. To jest tu, to jest tu, to już jest taki finish line. Stuprocentowy. Ja już to widzę. Nie, nie gadaj, nie, nie, nie. Nie, no, nie, no. Kurde, to jednak jest zaułek. Co ja konia słyszałem? To jestem gdzieś przy barierze. Nie wiem, mi się znowu wydaje, że obeszłem jakby wszystko, co mogłem obejść. Ale możliwe, że tylko mi się wydaje. Chociaż tu jest takie grube przejście. A tu byłem? To jest jakiś ślepy zaułek. Znowu jest ślepe zaułki. Czy tu byłem? Tu było chyba te grube przejście, co mówiłem, że to jest taka typowa linia kończąca. Czy nie? Ej, to chyba nie jest. Czekajcie, tu, tu wszystko jest. Ściana zwykła. Nie, to już jest za chude, żeby to było przejście chyba. No, jest to totalnie zakończone, ale tu mnie chyba nie było, tak mi się wydaje. Więc dobra, idziemy. Dobrze, że to są takie grube przejścia w ogóle, a nie takie chudziutkie na jedną kratkę. Wtedy to by było mega trudne. To było mega wielkie i mega trudne. W ogóle labirynty są mega trudne. Nie lubię labiryntów. Straszliwie okropnie. Co to jest? Ej, no tu mnie na stówę nie było. Bo bym to zauważył. Czyli ja nie obeszłem wszystkiego. Chyba że jestem big brainem i zdobędę blok. Zdobyłem blok. Widzicie? Ej, tu jest jakiś... Bloki, dobra, nie wiem. Ale to wychodzi, jakby to było tu. Ej, tu mnie wszędzie nie było. Tak, bo tu jest pułapka. Mnie tu chyba nie było przy pułapce. Boję się tych pułapek. Nie no, tu są wszędzie ślepe zaułki, co to jest? Ty, no nie wiem, jestem w ślepej dupie. <laughs> Czekajcie chwilę. Ja go w ogóle nie kojarzę jakby, tego... Kompletnie jakby mnie tu w tym miejscu nie było. To są takie przełęcze pojedyncze. Ej, co to jest? Wait, what? Czy to jest jakieś kolejne przejście? A nie, to jest to. Dobra, to jest to. Cholipa. Ej, ja tu byłem? Tak, tu byłem. Tu był ten jeden zaułek. A tu? Nie, mi się wydaje, że w tamtym miejscu to było dobre miejsce. A teraz przeszłem znowu gdzie indziej. A może nie, może.
Może, ej, mnie tu chyba nie było. Czy to jest to miejsce, gdzie mówiłem, że to jest tak kończąca linia? Tak, tu byłem też. Jezu, ja, wszyscy, ja wszędzie byłem, widzowie, to jest... To jest impossible labirynt. Czekaj, tu. Tu mnie nie byłem. Na sto dwa. Tu mnie na sto dwa nie było, ale tu chyba jest znowu ślepy zaułek. No tak, tu znowu jest ślepy zaułek. Gdzie tu nie ma ślepych zaułków? Mega ciężarne to jest. Dobra, mi się wydaje, że po prostu widzimy się, jak coś znajdę, bo... Po prostu widzimy się, jak coś znajdę. Wszędzie już byłem, gdzie tylko się da iść. To już byłem. Cholipano, ja już wszędzie byłem. Co to jest za sracz? Tu nie ma przejścia! Wszędzie gdzieś tylko dało, to byłem. Tutaj ja nie wiem, czy byłem. Idę tu teraz. Idę tu w tym momencie. A tu? Nie będę się rozpraszał. Jak na razie muszę to znaleźć jakoś. To mnie już zaczyna powoli wkurzać tak samo. No nie gadaj, że tu jest to przejście, ale jak tam jest to okienko, to to jest musi być przejście gdzieś stamtąd. Co nie? Bo jak to idzie od stamtąd, to musi być gdzieś stamtąd. Ale tu już byłem pięćset miliardów razy. W tym miejscu i tu nic nie było. Tu też byłem. Tu jest ślepy zaułek, więc to... Hmm. To musi być gdzieś tam. W tamtą stronę, później taki prosty korytarz chyba. O, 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 tu. Tu, tu mnie nie było. Szlak. Nie, błagam, nie, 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 nie. <laughs> Nie, no nie. Eee, nienawidzę tego. Jezu, jak to jest rozbudowane. Strasznie rozbudowane. Tu byłem? Tu nie wiem, czy byłem. Tu byłem. Czy nie byłem? Nie wiem. Ja już tracę totalnie orientację, gdzie byłem, a gdzie nie byłem. Wait, what? Takie miejsce tu w ogóle było? Łoś, jasny gwint. Jakbym się wprykolił do dziury. O! W końcu! Jakbym się tu wprykolił do tej dziury, nareszcie. O, easter egg jakiś. Kamienny miecz i pięć pochodni. Mamy pochodnie, dobra, to jest good. Jakiś easter egg mamy. Ej, to, to są też easter eggi, ale dobra, mnie już to wali. Idę po prostu... Uwaga, schodzimy na dół. Czy tam będę musiał z czymś walczyć? To są slimy? Nie, to jest Dirtus. O! Jezus, jak się zesmoliłem. Jak to bardzo oświetla. O Jezu, jak to oświetla potężnie. W porównaniu do tamtych. Słyszę konia ciągle. Dobra, widzowie, schodzimy. O, szlak, Enderman. Przecież ja mam tak mało serc. Co to jest? O Jezu, tam jest szkieletów miliard. I wszystkiego miliard. Jakbym ja tu... Jak ja zginę... O Boziu. What the hell? Co to jest? Ja się boję, że się patrzę na Endermana, bo jak to zrobię, to to jest koniec. Nie wiem, bo to są łucznicy, wiecie, widzowie. Więc jest mega... Akurat nie mam zainstalowanego tego. No, jak to się nazywało, nie mam zainstalowanego tego, że mogę trzymać pochodnie w łapce i wtedy mi oświetla drogę. I to jest problematyczne. Bo tego nie mam... Dobra, muszę po prostu... Muszę chyba ich pokonać. Nie mam też jedzenia, więc jak stracę H P, to stracę je raz za dobrze. O, szlak! O, szlak! O, szlak! Szybko na schody! Jasny gwint! Na sch... Zginąłem!
Widzowie, zginąłem. Co teraz? Gdzie ja się odrodzę? Czy ja się odrodzę na Śmieszkowicach? Błagam. Jasny gwint! Muszę to wszystko przechodzić od nowa. O jasny gwint. Dobra, widzowie. To już chyba na tyle. Nie no, żartuję. To nie jest na tyle. Muszę... Muszę teraz tam iść. Wiecie co? Mogę zabrać jedzenie. Błagam. Haker, pozwól mi zabrać jedzenie. Jak to oglądasz, wiem, że ty możesz być wkurzony. Ale bez jedzenia to to jest impossible. Dobra, widzowie, jestem w tym miejscu. Już w miarę pamiętałem drogę, już nie było aż tak źle, jak było na początku, ale boję się, że znikły te itemy, bo będzie tam ciemno jak dupa. Ja chyba zrobię taką taktykę, że tu zlecę. Uwaga, widzowie. Tak, o to mi chodziło właśnie. Ej, gdzie są moby? Nie ma mobów. Zdispawnowały się chyba. Nie ma mobów. Znikły. Te szkielety rąbane. Dobra, ale dobrze, że mam to. Tu są jakieś schody, tu jest... Co to jest? Nie wiem, mamy schody. Tu są schody i tu są schody. A na tych schodach jest zombiak, kurczę. Cholipka, nienawidzę, o, jak mówi się zombiak. Nie wiem, czemu użyłem tego. Oj, określenia, dobra. To po to miałem miecz. Bo tu się respią nie, niefajne rzeczy. Dobra, idziemy na górę. I na górze było coś na czerwono widziałem. O ja. To, o! To jest znowu ta twarz. Znowu ta dziwna twarz, z tym uśmiechem. Tylko teraz jest jakaś dziwna. <laughs> Jakaś mega dziwna. Dobra, jest most. Przechodzimy przez lawę. Tu jest to drugie wejście. Tak, tu jest to chyba drugie wejście. Tak, to jest to drugie wejście. Dobra, widzowie, nie wiem, co tu się dzieje. Jestem w tym miejscu. W takim miejscu jestem. O ja pierdzielę! O kurna, tu jest... O, jasny gwint. To musiał być T N T wysadzane. Tu jest dziura do bedrocka. A bedrocka się nie da wysadzić T N T. Ale w sumie ja już tu tyle rzeczy zobaczyłem. Ten gość dosłownie buduje wszystko z bedrocka. Ale co jak teraz nie doskoczę tam? O Boże święty. To bym stracił te rzeczy. Byłaby mega dupa. Dobra, uwaga. Skaczemy nad tym. Czy tam będą informacje już? Puh! Dobra. Nie jest źle. Co to jest? Co to, jakieś easter eggi? What the heck is this? Dobra, nie wiem. Aha, tu się... O Jezu, tu jest jakieś pomieszczenie znowu. W tej jego paszczy. Czy tu coś jest? Chyba nie. What? Co to jest? O nie, to jest jakiś ten. Dobra, widzowie, idziemy prosto, prosto do punktu. Nie ma co przedłużać. Idziemy, tu jest jakieś pomieszczenia. Nie, to jest zaś... Czy to jest zaś jakiś labirynt? Tylko teraz cały na czarno, Boże święty. Gdyby to... Nie, to jest jakiś prosty korytarz. Gdyby był labirynt calutki na czarno, tamten wcześniejszy, to ja bym się tam chyba zesrał. Ja bym się tam dosłownie zesrał. Ale mógłbym sobie zepsuć ten labirynt i się wydostać łatwiej, więc...
Dobra, tu jest jakiś prosty ten... O, jest jakiś spad. Zejście na dół. Weszliśmy w ogóle jakby do ust tego hakera. Co to jest? O! Gdzie ja spadłem? Jestem w jakimś dupsku. O, są informacje. To jest koniec? Gratuluję, to jest koniec. Gratuluję ukończenia wy- kolejnego wyzwania. Wykonania kolejnego wyzwania. Zadania. To jest koniec, widzowie. Dosyć szybko w sumie to poszło w porównaniu do tamtego parkura, to tamten parkur był... Oj, <laughs> uwierzcie mi, tamten parkur był gorszy, sto razy gorszy. To było okropne, ale dobra. Uwaga. To co? Czytamy. Informacje. Gratuluję wykonania kolejnego zadania. Nudzi mnie już porozumiewanie się poprzez tabliczki. Za niedługo zmienię tę metodę na coś ciekawszego. Cztery kamienie, do zobaczenia. Co? Dobra, widzowie, szczerze jest mega lipa, bo właśnie muszę jechać na film Demek do kina. Znaczy muszę, chcę, ale w tym momencie jest ten moment i patrzcie, to jest cztery kamienie, do zobaczenia. Piszę, jedyne co tu piszę to to, że nudzi mu się już porozmawiałem przez tabliczki i za niedługo zmienię tę metodę na coś ciekawszego. Czy on się pojawi? Jakby on się pojawił i gadał do nas, albo na czacie będzie pisał. W sumie to niedużo to powiem, ale o, o co chodzi? Cz- Zamienię tę metodę na coś ciekawszego, cztery kamienie do zobaczenia. Nie rozumiem tego. Ale dobra, jak ja się mam teraz stąd wydostać? Czekajcie, ja mam bloki? Mam trochę bloków. Tu widzę, że jest przejście. Dobra. Dobra, widzowie, stąd tak się wydostanę. Tu są... Mogę się podbudować. O, szlak. No i co? Muszę zniszczyć bloki. Widzowie, muszę zniszczyć bloki. Mega się śpieszę ogólnie. A tutaj jest takie zło, dlaczego? Dobra, tu jest już wyjście. Tu w tym miejscu już jest wyjście. Więc widzowie, no to jest tyle na, jak chodzi o to wyzwanie. Jedyne co się dowiedzieliśmy to to, że jest, ma nową metodę. Chcę, chciałby już wykorzystać nową metodę do porozumiewania się przez nami, bo to już jest niby nudna. Więc albo czat, albo naprawdę się pojawi na serwerze i będzie nam mówił na czacie. W sumie to, to dwie te same rzeczy. Po prostu to już zróbmy, szybko. O Jezus. Straszny dźwięk jeszcze mi się odpalił. Nie no, ten haker pewnie gdzieś tu jest. Dobra, jest. Idziemy przejściem i tam już kończymy film. Nie zdążę wyjść niestety z tej jaskini. I jesteśmy. Więc dobra widzowie, mi się strasznie śpieszy na ten film. Więc zabiorę coś do łapki pustego i co? Widzimy się już w kolejnym odcinku. Pa, pa!